Cześć wszystkim i każdemu z osobna, z tej strony NostrAdamuss i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Cities Skylines, w którym budujemy nasze miasteczko Adamowice. W ostatnim odcinku postawiliśmy tego oto delikwenta, czyli mamy tę elektrownię termojądrową. Bardzo, bardzo zaawansowany projekt, jeśli chodzi o energetykę w ogóle światową, której jeszcze nie zrobili, ale jeśli to powstanie, to będzie raj, będzie się działo, ale mniejsza o to. Dzisiaj będziemy działać coś innego, mianowicie, czego oni tu śmieci nie mają. W ogóle tutaj budynki, nie opuszczają się jeszcze te budynki. Natomiast widzę, że zaczyna się robić problem ze śmieciami. I tak, przetwarzanie śmieci, no ja tak dawno się tym zająłem w sumie. I to przetwarzanie tak troszkę zaczęło cierpieć. Tego ja tak sobie myślę, żeby w tym miejscu gdzieś, albo nawet w tym miejscu, zrobić po prostu jeszcze jedno przetwarzanie. A w ogóle jak wygląda sprawa surowców, bo może... O, tu w ogóle mamy ropę. No proszę, tu jest żelazo, tam mamy ropę. Tutaj terenów rolnych to tam raczej szału nie ma. Tu tego trochę było, ale to tak powiem szczerze, że nie ma nie za wiele. A i wiecie co? Nie no, ja chciałem tu jednak iść w plażę i tak cholera jasno, nie wiem teraz co zrobić. Wiecie co? Ja jednak zrobię tak, że gdzieś tutaj tak, koś tu się korkuje. Czemu tu jadą tu? Bo ci jadą tu. Czy tu są światła? Tak, tu są światła. Dobra. Skoro tak, to proszę mi tu światło wyłączyć. Czemu to się tu zrobiło tak w ogóle? Czy ktoś prosił? Tak samo tu. Nie potrzebuję świateł. Tu tak samo nie potrzebuję świateł. No tutaj ta uliczka jest. Tutaj tak samo tych świateł nie potrzebuję. Jeszcze tutaj sobie wszystko posprawdzam. Na wszelki wypadek, bo jak tak widzę, no to niestety tam, gdzie te światła się pojawiają, tam się zaraz pojawiają korki. <clears throat> I dobrze to by było wszystko powyłączać. Dobra. Tu jak wygląda sprawa, no to tu raczej nie ma, nie ma, nie ma. Tu sobie jakieś to wyłączymy, tu sobie jakieś tu wyłączymy. Ale one się też raczej pojawiają wzdłuż tych głównych dróg, dlatego. Dobra, nie ma, nie ma, nie ma. No tu jakieś są, też wyłączymy, bo tutaj raczej ruchu nie ma. Tutaj jakieś też są, ale też wyłączyłem, bo po co tu mają stać i czekać. Tu nie widzę, tu mogło być, bo tutaj ja prawda tych świateł nie wyłączałem, <clears throat> ale na szczęście ich tam nie ma. Dobra.
I teraz tak, czy ja tutaj mam linię metra utworzoną? Nie mam linii metra utworzonej i oni sobie tutaj nie jeżdżą. I wiecie co, ja może zrobię tak. Dobra, tam niech leci powolutku. <clears throat> A ja tutaj stworzę linię metra, która będzie sobie tu latała. I pyk, mamy to. Tutaj trochę inaczej się to robi jak w Transport Feverze. Ale jak to SSE, dobra, czekaj. Metro. To będzie linia metra. To ta? Podgląd. Czemu nie mogę jej podejrzeć? Dawaj. To będzie ta, tak. No dobra, zmieńmy jej kolor na jakiś taki różowy. Dobra, niech będzie numerkami. <clears throat> To dzięki temu możliwe, że nie o, patrzcie, jak te pociągi tu zapierdzielają. Ile ich tu jeździ? Kilka naraz? No ale dobra, okej. Tu widzę, ruch trochę jest, tu trochę jest. No okej, chyba problem troszkę rozwiążemy. Znaczy tak, ja i tak czy siak tutaj, wiecie co, stworzę sobie jakiś niewielki konglomeracik, jeśli chodzi o dojazd tutaj. Zaraz, tylko jak to zrobić? No tutaj jadę, tutaj jadę. Nie wiecie co, ja to od ronda chyba zrobię. Dobra, pauza. Konglomeracik, jeśli chodzi o odpady. Dlatego, że stąd jest komunikacja, no tutaj. Cholera jasna, wiecie co? A może to zrobię inaczej. Ja to chyba zrobię inaczej, wiecie co? Ja tu nie będę tego robił. Dlatego, że zrobię to. No, dobra. Tak. Ja to zrobię tędy. Wiecie. No dobra, to teraz tak. To musimy niestety wyburzyć i spróbować zrobić <clears throat> dojazd, tylko że zbyt strome zbocze, a no właśnie. Aha, zajęte. Dobra, to dotąd. Pyk, pyk. O.
I teraz tak zrobimy. Zaraz. <clears throat> To zrobimy sobie o tak i teraz tak. To wszystko mnie proszę poburzyć, a do wszystkiego i pyk, i zrobimy taki zakręt. Niech oni sobie tu tędy jeżdżą, co pod spodem nie da rady. No chyba nie da rady, natomiast widzę, że tutaj będą problem mieli ci z dojazdem. Od razu już to widzę, dlatego te zakłady tutaj niestety będą muszą być skasowane. Tak samo chyba będzie z tymi zakładami tutaj. <clears throat> Niestety one <clears throat> też będą musiały być chyba... A, tutaj nawet tego przejazdu to ja chyba nie zrobię. Zaraz tu głęboko jest. No jest kawałek. To wiecie co, ja to zrobię inaczej. Zrobimy tak i zrobimy tak. Zrobimy teraz tak w dół. Pyk. I teraz tak. Tu, czy jestem w stanie zejść tak nisko? No nie bardzo nawet. Ale wiecie co? To może ja to zrobię jeszcze inaczej. Dlatego, że skoro tak, to pójdźmy tu górą, co? Jak to będzie wyglądało w ogóle? Zbyt strome? No zdecydowanie zbyt strome. Co to jest w ogóle? Zaraz, to jest baza helikopterów. I gdzie ona ma dojazd? Ona tu ma wjazd, dobra. To w takim razie sobie pokasujemy. To sobie skasujemy, bo tu widzę, że i tak ta droga idzie dosyć stromo w górę. Więc zróbmy sobie coś takiego. No. <clears throat> I co tu? Czemu tu nie mogę? Mogę. Dobra. I zrobimy sobie tak. I tak. W dół. I tu proszę połączyć ładnie. O. No tak trochę powiem szczerze, że to stromo <laughs> wyszło, więc zrobimy to troszkę inaczej. Zrobimy sobie to tak. Tu połączymy, puścimy drogę tako równolegle. Ile tu jest kratek? Nie pokazuje. Natomiast tu pokazuje, znaczy nie pokazuje, ale ja tu mniej więcej widzę, ile to ma. Tego zrobimy sobie o tak. Albo nawet wiecie co, jeszcze inaczej.
Zrobimy sobie o tak. No tak i co? I gówno. No dobra, trudno. Zrobimy sobie o tako połączenie. Niech to będzie coś takiego. Natomiast to sobie skasujemy. I zrobimy sobie coś takiego. O. Tylko właśnie, no. <clears throat> Tylko no właśnie, dobra. Zrobimy sobie w takim razie inaczej. Nie chcesz po dobroci, to zrobimy ci tak. O. No raz takie coś wychodzi, no co za gówno. Dobra, to inaczej. To zrobimy tak, o tak, o, ładnie, niech to będzie. Okej, dobra, wiecie co, to ja to muszę w takim razie zrobić troszkę inaczej. Zrobimy sobie tak, puścimy to tak. Kurde, przybliżanie czasami mnie dobija. O tak, o. O, dobra. Teraz sobie pójdziemy o tak, o. No dobra, <clears throat> powiedzmy, że tutaj jakoś to wygląda. Tutaj teoretycznie, no wiecie co, no cholera jasna. Dobra, niech będzie tutaj tunelem. Niech tutaj ten tunel zostanie. Tu niech będzie połączone. Jeszcze sprawdzę tylko, czy aby się tu na pewno jakieś światła nie zrobiły. Oczywiście, że się zrobiły. Dlatego ja chcę te... O Jezu, za daleko sobie odklikałem. Skrzyżowania, proszę mnie to pogasić i tu mi też proszę pogasić. Czy tu gdzieś jeszcze światła zostały? Nie. Dobra, możemy to puścić. I wiecie co? W takim wypadku... To cholera, no i tak stan przetwarzania na dosyć słabym poziomie już. Ale tak, no tutaj no przemiał jest praktycznie zerowy, taka. Znaczy tak zerowy, nie zerowy, ale no tak nie zużywają całych zasobów. Natomiast tutaj gdzie są spalarnie? Tu są spalarnie, tak? Nie. Ja tu spalarni śmieci nie mam? Zaraz. No to co to jest? Zakład przetwarzania odpadów. No ale on ma też, kurde, jeszcze dużo do zapasu. To gdzie są spalarnie? Jakoś coś tu, wiecie, to nie pasuje. Tutaj, czy ja taki węzeł bym tu zmieścił? Patrzcie.
No teoretycznie tak, tylko że ja nie chcę takiego węzła chyba jednak, no bo tu ja tu puściłem autostradę i wydaje mi się, że ja to będę musiał tutaj troszkę poprzerabiać, wiecie? Bo tak, tu będzie zjazd, znaczy tu będzie, dobrze było zjazd, bo wjazd w ogóle tu zrobić. O, coś takiego. No dobra, jakoś tu będę musiał przekombinować, bo tak to nie może zostać niestety. Natomiast, no przetwarzanie odpadów wzrosło, więc nie ma tragedii. Dobra. Bo ja tu gadam, pół odcinka minęło, ja praktycznie nic nie zrobiłem, porobiłem coś tutaj a przecież mamy do zrobienia kolejne, tutaj co, leziury? Co to? A, giełda. A właśnie, na giełdzie nie zagraliśmy dzisiaj. Tak, zarządzaj inwestycjami. Co możemy kupić? To jeszcze spada, to spada, to spada. Usługi pogrzebowe. Naftowego, wydobywczego to raczej nie będę inwestował. Bardzo poważna firma tak sobie to ma. No to jest do kupienia. Teoretycznie. I tam coś jeszcze mocno spadało. To fundusz usług pogrzebowy. Dawaj. A za wszystko kupimy, dobra. Zobaczymy, czy to się będzie opłacało. Tutaj coś tak rośnie też. No dobra, poczekajmy ten 2 dni. Zobaczymy, czy to się uda, bo w sumie nie będziemy czekać. A tak jest noc, to można by było, ale dobra. Tak, giełdowych nie potrzebuję. Co to jest w ogóle? Krowa z brązu, co to jest? Dobra, nieważne. Wiecie, co potrzebujemy? Potrzebujemy tak, kosmicznej windy nie chcę stawiać. Jeszcze zobaczę sobie z osiągnięciami. Arcydzieło architektury, zderzacz hadronów, elektrownię termojądrową mamy, centrum medyczne. No to bym postawił sobie ultranowoczesny zakład recyklingu też. Stacja badań nad klimatem. No ale wiecie co, do zamku mamy niedużo. No to wiecie co, to zrobimy może sobie zamek księcia, gdzie on jest? To nie, o ten o. Twierdza morska. To będzie co? To będzie to. O, wiecie co? To można by w sumie postawić gdzieś tu. O tak o. Tylko tak, pytanie, czy jak ja to tu postawię, to czy to będzie działało? Dobra, tam to mogę to postawić, to też mogę. Tu leziurów mają, ale wiecie co, nie wiem, na powodziowie postawimy, a co zaraz tak którejś osi, tutaj może, o. Tylko tak, tu coś mam do wyburzenia, więc nie wiem, czy ja tutaj chcę to stawiać, a tutaj, no tutaj to nie bardzo z kolei jest. Gdzie? Naprzeciwko stadionu.
To jest to lotnisko. O, tutaj o postawimy. O tako. Tylko tak, tu coś się chce burzyć, a tu też będą chcieli się burzyć, więc będziemy musieli ten chodnik tutaj. No dobra, to robimy tak. Burz to. I stawiamy to jeszcze raz. Dawaj twierdzę morsko. O tako. Pyk. Mamy to tu, prawda, wyburzy wodę i trochę może być problem z falą powodziową pójdzie tam dalej, ale może się coś uda. Czemu to w ogóle nie idzie mi na ziemi? Dobra, tu jest za daleko. O, tu idzie. Pyk, pyk. Dobra. No tak kiepsko to wygląda. Zróbmy to jeszcze raz. Odkąd ja tu mogę stawiać w ogóle? Jeszcze za daleko. O tako? O tako, dobra. I tu najdalej jak się da. Pyk. O, elegancko teraz jest. Widzicie, tutaj ta twierdza tak nie wygląda źle. Troszkę tutaj podniosło. Ale to co, nie ma dojazdów? No nie gadajcie, że ja tu dojazd muszę zrobić teraz. Bez jaj. Kurde. No bez jaj, że to teraz muszę ulicę przebudować. To, żebym se kursie wpierdzieliłem się. No dobra, teraz jest. Chyba jest. No i tutaj tak sobie widzę, że te uliczki, tą uliczkę główną to można przerobić już na pełne ten. Dobra, jest dojazd, ma dojazd, nie ma nic. Okej, odwiedzający mają. To w takim razie, no dobra, tutaj coś się wyburzyło, tam się coś dostawi. Jak to wygląda? No ale wiecie co, skoro tak, to ja mam jeszcze lepszy pomysł. Skoro tak, to ja mam jeszcze lepszy pomysł. To ma ścieżkę rowerową? Nie, pas drzew ma, tylko to ma ścieżkę rowerową. Pierdyknijmy sobie coś takiego tutaj. Pyk, pyk i pyk. I niech mają. A co, na bogato. No dobra, mamy kolejne postawione. Co teraz trzeba postawić? Wieżę obserwacyjną, która jest tu... O kurwa. Przepraszam za słownictwo, ale które mi się tu wymysknęło. Ale wiecie co, no tu jest już problem, gdzie to postawić. Bo nie ma gdzie.
Tu już jest ten problem, że nie ma gdzie tego postawić i tak się zastanawiam, czy tego jebutnego ronda tutaj, czy jego tu nie przerobić. Widzicie? Na Agnieszkowie mamy Big Bena. To musi zostać. Ta zieleń tutaj. No teoretycznie, no tutaj gdzieś byśmy mogli pierdyknąć na środku. Gdzie w ogóle mamy stację metra? Teraz zacznijmy od tego. Stację metra tu, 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 bo można było gdzieś walnąć. Wiecie co? Walnijmy go sobie tutaj. Co tu jest? Szkoła średnia tu. Gigasklep. Paszą z tym gigasklepem. Dawaj, pierdykniem tutaj. Nie pierdykniem, dobra, <laughs> nie mieści się, ale tu zmieścimy. Tylko że tak, no tutaj leziurów mają pełno, nie? Więc też tutaj stawiać tego, to tak mi się średnio widzi, ale no może skorzystamy z efektu skali w tej sytuacji. Natomiast tutaj, tu mają niedobór. Tu mają niedobór i tutaj może by to mi nawet pasowało. Patrzcie, tu, tu, tu. Jak to tu wygląda? Jak to duże? No takie za duże to to nie jest, ale żeby też i dojazd do tego był spoko, nie? Wiecie co? Zrobimy to tutaj. Tak, bo tu jest Agnieszkowo? Nie. Co tu jest w ogóle? A zaraz, przecież tu mamy kwadratowe rondo. Czemu by tu nie tego nie postawić? To w ogóle, a bo to stacja metra jest, okej. Tego nie przebuduję. I akurat tej jednej kuźwa kratki mi brakuje, wiecie? Też. Dobra, tutaj, tu nie zmieszczę, ale tu może zmieszczę, o. O, wiecie co, tu się mieści, a dawaj. Niech tutaj mają. Co my tu mamy w ogóle? Czy coś tu się jeszcze da postawić? Da się coś tu zmieścić? Nie bardzo da się zmieścić, więc tutaj wszystko mamy. I już możemy, co teraz zostało? Statua Kolosusa. Kolusa, kolesa. <laughs> Statua Kolosa, to wiadomo co to jest. Dobra, co to jest? Czy to musi być na wodzie? Tak, musi być na wodzie, ale że to skoro musi być na wodzie, to niestety musimy to walnąć sobie tu. A skoro walimy to sobie tu, to muszę tu zrobić dojazd. A żeby tu zrobić dojazd, to muszę walnąć to. Przynajmniej tymczasowo. Dobra, dawaj. No dawaj. Czemu nie mogę drogi robić? A, bo mam te. Dobra, jak to wygląda?
Pyk. Dobra, dawaj na razie coś takiego zrobimy. Czy ja to jestem w stanie przestawić? Tak, jestem w stanie przestawić, ale skoro już tu jestem, to wiecie co zrobię, to coś porządniejszego. Dawaj, przedłuż mi tak, przedłuż mi. No ale niech się stanie światłość. Dobra, dawaj tak. No i co, czemu nie mogę? Zajęte. Dobra, dawaj tak. I co? Na tym brzegu to nie bardzo coś mogę dostawić. Dobra, zrobimy to inaczej. Bo ja to w zasadzie potrzebowałem tylko po to, żeby postawić ten zameczek. Tak. Tak. I teraz tak. Co, nie zmieszczę go teraz? Nie gadajcie. Cholera jasna. Dobra. Skoro tak, to burzymy. To było stare miasto. No tutaj tego starego miasta nie przesunę, ale skoro tak. Gdzie to było? Tutaj to było, tak? Dawaj mi to tu. Jak brak funduszy? To ile to kuźwa kosztuje? Czyli brak funduszy. Właśnie, czekaj, jak to jest? A, bo ja wszystkie te pieniądze wydałem na giełdę, gdzie ona jest w ogóle. Zarządzaj inwestycjami. No, to żebym się kurde odrobił. Było odbicie. Było odbicie. Nie, nie było odbicia jeszcze. Bo ja to kupywałem za 773. No było odbicie, dobra, teraz jest spadek. Cholera jasna. Cholera jasna, czekaj, odbije się czy tak nie bardzo? Coś tam jeszcze mogę na szybko, żeby... No to gazolinę można było robić w sumie. To się... Przemysł ogólny jak skoczył, patrzcie. Bardzo poważna firma, za to mocno spadło. No ale nie, na tym dużo nie zarobię. No nic, czekaj, poczekajmy. Przyspieszmy czas, czy to wzrośnie, czy nie, ale to ja widzę coraz czarniej. Ja, nie ma co. Sprzedaj wszystko. Teraz pieniądze mamy. Teraz to wydamy. Dawaj go tu, dawaj go tu. No i co? Tam jest jak zajęte, przez co zajęte? Cholera jasna, jeszcze tu kolejny drogi, dobra. Weź mi to pokasuj. I co, mogę tu? Jak najbliżej może tutaj, co? Tak się kurde zastanawiam, jak to wygląda w ogóle. Dobra, wiecie co, i tak to na razie postawię, i tak zapauzuję sobie. Dawaj to, jak to wygląda? To wygląda tak.
A wiecie co? A czemu tego by tu nie postawić? Skoro tu już jakieś drogi mamy, brak funduszy. 380 kosztuje przeniesienie tego gówna, ja pierdzielę. No dobra, to niech oni nam zarobią tych pieniędzy. Ale ja to wiecie co, jednak zrobię to w tym miejscu. O, tutaj będzie. Będzie to tu postawione. Tu mamy obserwatorium, troszkę niżej będzie zameczek. Wszystko będzie cacy. Kuźwa drogie to. No ale no tutaj to świetnie pasuje z drugiej strony, nie? Coś takiego na skale postawione. No tutaj z kolei by to lepiej pasowało, więc chyba bym się troszkę pośpieszył z tym przerabianiem, ale dobra, dawaj to. Niech mi ten czas, bo tutaj mamy 4 minuty <clears throat> zostało odcinka. No tak, czy ja to tu zmieszczę? Nie bardzo. Jakbym to musiał zmieścić tutaj, dotąd, tak? Gdzieś do... Teraz jeszcze dla pewności. Tak, dotąd, dobra. Gdzie to ta droga, ścieżka rowerowa jest? I zaraz tak, zobaczymy, czy ja to dobrze wymierzę. Ok, i teraz tak, czy ja to jestem w stanie tu przestawić, zmieścić? Nawet mógłbym to, wiecie co, jeszcze bliżej dać. Więc dajmy to sobie o tak o, tak. I przenieśmy to sobie tu. Tak, tu się nie. Kurde, było lepiej. Jednak było lepiej. Dobra, wiecie co, ale też myślę sobie, że to w takim razie sobie wykasujemy. No bo tu mamy stare miasto, tu jest jakiś tam barbakan, tak. Ej, wiecie co, ja to wszystko chyba wykasuję. To i tak dojazdu nie będzie. Zrobimy sobie to inaczej. To mi przenieść. Tu jest i tak brak wystarczającej ilości prądu. Dawaj to tu. To proszę wszystko mi wyburzyć. Ile mam hajsu? To trochę jeszcze kosztuje niestety. Dobra, postawmy tu sobie taką na roboczo drogę. No tu nie mogę, ale tu będę mógł to postawić. Pyk, pyk. Dawaj. I to postawimy sobie o tak o. Patrzcie, pyk. Idealnie wyszło.
No to mi wyszło nie... No w sumie wiecie co? To skasujmy sobie. Połączmy to sobie. Zaraz to jest ze ścieżką rowerową, to jest nie. To jest ze ścieżką rowerową. O. Połączmy to sobie tak. To zmieńmy sobie tak. To zróbmy sobie o tak. O tak o. I tutaj tak samo. Pyk. No i pyk. Będzie coś takiego. Opuszczona droga przez miasteczko, tak. Tutaj sobie już porobimy te, tak jak Bozia przekazała, chodniczki. Tutaj jakieś stare miasto mamy, ale to wygląda nawet. Powiem wam szczerze, więc mamy kolejną załatwioną dzielnicę. Mamy to zrobione. Tutaj jakiś pierdyknę sobie handel, bo też mi się nie chce jakoś specjalnie tutaj kombinować. Tu się troszkę odblokowało, to wszystko wygląda jak trzeba. I wiecie co, w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki, że ze mną byliście. Zachęcam do zostawienia subika, łapeczki w górę, komentarza, dzwoneczka, co tam wszystko pod odcinkiem można postawić. No i co? I tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Aha, a bo w sumie nie będę tego. Chciałem coś poinformować, ale nie ma w sumie takiej potrzeby, żebym o tym informował. Na razie przynajmniej, więc plus. Jeszcze raz, to tyle z mojej strony. Trzymajcie się i do następnego. Bye.